Radio Katowice.
Przed mikrofonem Józef Wycisk. Dzień dobry, witam Państwa. A naszym gościem doktor Janusz Michałek, prezes Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie prezesie, tak właściwie chciałoby się powiedzieć, że szkoda, że nie mamy chwili spokoju po pandemii.
Tak.
Mamy rzecz, no, w gruncie rzeczy dramatyczną, tragiczne wydarzenia dzieją się w Ukrainie. Mamy wielu uchodźców, ale jak pana zdaniem, czy te wydarzenia, ta wojna, czy ona się przełoży na kondycję wielu firm działających w strefie? Czy to będzie miało jakiś gospodarczy skutek dla strefowych firm?
Dokładnie tak, panie redaktorze. Wielokrotnie rozmawialiśmy też o, o kryzysie związanym z pandemią COVID dziewiętnaście. Widzieliśmy, że jednak Polska na tym wygrała, nie? Na skracaniu łańcuchów dostaw i tak dalej. Jest pewna szansa, że również wiele inwestorów właśnie z Ukrainy, inwestorów z Rosji, którzy w pewien sposób zagranicznych, którzy mają też biznesy w Polsce, rozważa albo już pracuje nad projektami teoretycznie przeniesienia biznesów z tych krajów do nas, do Polski. I to jest szansa. Na pewno takim bezpośrednim zagrożeniem, to jest to wielokrotnie też mówiliśmy, że bardzo dużo jest pracowników z Ukrainy i to powoduje, że dzisiaj nasi pracodawcy z dnia na dzień mogą tracić wykształcone, zdolne i, i przygotowane ręce do pracy ze względu na to, że ci młodzi ludzie, młodzi, nie młodzi, wracają, wracają do, do siebie, do Ukrainy i to jest bezpośrednio. I nad tym jakoś pracujemy, szukamy alternatywy, szukamy jakichś możliwości no, przekwalifikowania, na przykład z, z miejsca takiego stricte, które kiedyś było przeznaczone dla mężczyzn, być może dla kobiet, które dzisiaj są w większości właśnie jako uchodźcy zagrożonych terenów wojennych.
Panie prezesie, rząd podjął wiele działań, aby ułatwić dostęp uciekinierom, właściwie uciekinierkom z Ukrainy, nie tylko do opieki medycznej, czy do szkół i tak dalej, ale także przecież do rynku pracy. Ale chyba powinniśmy trochę no, wylać pewien kubeł zimnej wody na swoje własne głowy, bo to jest chyba mało prawdopodobne, żeby w tej sytuacji, w sytuacji tej traumy, tego dramatu, te kobiety niejako masowo szukały pracy.
No dokładnie tak, tym bardziej, że rzeczywiście i rząd, i samorządy, i te, te organizacje w pewien sposób zapewniły im ten byt materialny, więc tutaj nie ma takiego, takiej, takiego problemu utrzymania tych osób. Ja uważam, że to rzeczywiście powinniśmy na to trochę popatrzeć długofalowo, co zrobić, żeby w pewien sposób może wykorzystać też tą szansę i spowodować, żeby tak stworzyć warunki tym rodzinom ukraińskim, żeby częściowo one się tutaj zaaklimatyzowały, żeby może zostały, żeby właśnie znaleźć im takie miejsce dobre, bezpieczne do pracy i do, do życia. I to jest jak gdyby w pierwszej kolejności, ale również ja myślę, że po tym okresie tej, tej, tej wojny, mam nadzieję, jestem optymistą w tym, że przyjdzie taki czas spokoju i rzeczywiście być może część rodzin zostanie, część rodzin tych mężczyzn, którzy dzisiaj zaangażowani są bezpośrednio na, na froncie, czy też na Ukrainie, żeby w pewien sposób im dać szansę, bo ja uważam, że taki napływ świeżej, świeżych pomysłów, świeżych jak gdyby też wizji rozwoju, to też jest szansa na, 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 dla nas, tu dla Polski, bo przecież mamy jakiś problem w województwie śląskim demograficzny. No, kilkanaście miast śląskich wie, że ma w ciągu najbliższych kilku lat kilkadziesiąt procent naszych mieszkańców no, odpłynie albo odpłynie ze względów różnych. Więc to jest też taka szansa. Tu potrzeba spokoju, takiej mądrości gospodarczej. Uważam, że, że też no, jest we mnie dużo optymizmu.
I oby ten optymizm był w nas wszystkich, oby ten dramat, który toczy się za wschodnią granicą, zakończył się jak najszybciej. A dziś Państwa i moim gościem był prezes Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, doktor Janusz Michałek. Dziękuję bardzo.
Do widzenia Państwu.
Radio Katowice.